Dzisiaj 10 najważniejszych informacji o kocie brytyjskim krótkowłosym, czyli kocie, który dzięki swojemu wyglądowi jest jednym z tych najlepiej znanych, chociaż może nie aż tak bardzo popularnych na przykład u nas w Polsce. Zacznijmy może od takiej informacji, która będzie poza tą dziesiątką, czyli wielkość. I tutaj są to koty o wielkości około 28-30 cm, a ich waga w przypadku samiczek to 3-4 kg, natomiast w przypadku samców od 3,5 do nawet 8 kg. Niestety ta waga niekiedy bywa większa, no ale o tym porozmawiamy w jednym z punktów. I tak, po pierwsze, kot brytyjski krótkowłosy to kot z spokojnym, silnym i bardzo zrównoważonym charakterem. To pies przyjaźnie nastawiony w stosunku do ludzi, chociaż oczywiście jeśli chodzi o obcych, może być początkowo nieufny, ale jeśli zauważy, że opiekunowie kogoś akceptują, jest w stanie po jakimś czasie tą obcą dla niego osobę zaakceptować. To kot bardzo łagodny, kot o bardzo silnym charakterze, ale w tym znaczeniu bardzo pozytywnym, nie takim, że on będzie uparty i będzie sprawiał problemy, tylko po prostu to kot, który dzięki silnemu, spokojnemu charakterowi nie sprawia problemów. Druga z tych najważniejszych informacji to wychowanie. A to wychowanie jest proste. To nie jest kot, który będzie sprawiał nam jakieś problemy wychowawcze. Oczywiście musimy mu poświęcić troszkę czasu, ale zdecydowanie mniej niż niektórym innym kotom. On musi wiedzieć, co mu wolno, czego nie wolno, ale to nauczenie tego kota tych rzeczy jest bardzo proste i raczej nikt z nas nie powinien mieć z tym żadnych problemów. To koty proste w wychowaniu, proste w prowadzeniu. Oczywiście, jeszcze raz podkreślę, musimy im poświęcić troszkę czasu, co jest czymś oczywistym, ale nie sprawi nam to problemu, nie będzie przekładało się to później na jakieś problemy już kiedy ten kot będzie dorosły, kiedy już będzie, można powiedzieć, będzie wychowany. Trzecia z tych bardzo ważnych informacji to, że koty brytyjskie wymagają dużo naszej bliskości i miłości. Chociaż nie będzie się nam narzucał, chociaż upomni się o na przykład pieszczoty tylko wtedy, kiedy naprawdę już nie będzie mógł wytrzymać, to jednak kot, który potrzebuje tej bliskości. To koty, które są mocno nastawione na opiekunów, lubią i są bardzo wówczas szczęśliwe, kiedy mogą być blisko człowieka.
To nie jest kot, który będzie nam wchodził pod nogi. To nie jest kot, tak jak powiedziałem, narzucający się nam. To kot, któremu wystarczy, żeby być blisko nas, żeby być w naszej okolicy i musimy mu to umożliwić. Oczywiście nie wszędzie, nie zawsze, no nie zawsze chcemy, żeby kot był obok nas, ale tak można powiedzieć na co dzień on nie jest kotem, który tą bliskością, potrzebą tej bliskości będzie sprawiał problemy. Po prostu jemu wystarczy, że będzie blisko nas. I wtedy jest naprawdę kotem bardzo, bardzo szczęśliwym. Czwarta informacja to są koty, które potrzebują spokojnego otoczenia. Bez jakichś wielkich wygłupów, hałasów, bardzo wszystkiego takiego rozbieganego. To są koty, które jednak preferują spokojne otoczenie. Oczywiście nie oznacza to, że ten kot musi być w jakichś sterylnych warunkach, że nikt nie może krzyknąć, nikt nie może się bawić, nie może być najmłodszych. Nie. Jemu to też się spodoba, jemu to nie będzie przeszkadzało, ale jednak te warunki muszą być troszkę spokojniejsze niż niektóre miejsca, w których ten kot się odnajdzie. A jeśli chodzi o odnajdywanie się, to ten kot się fajnie przystosowuje do każdego miejsca, jeśli obok siebie ma opiekunów. Gdy jest w miejscu, gdzie jest troszkę bardziej, nie wiem jak to określić, szalenie, tak to nazwijmy, to wtedy oczywiście potrzebne, jak zawsze, jest miejsce, w którym będzie mógł spokojnie, nie zaczepiany odpocząć. Ale jednak koty brytyjskie preferują takie spokojne życie w spokojnych warunkach. Już piątą informacją jest to, że te koty niekiedy są określane pieszczochami, niekiedy takimi wybiórczymi pieszczochami. W rzeczywistości ten kot, kiedy o tym sam zdecyduje, lubi te pieszczoty. Nie lubi noszenia, tutaj musimy o tym pamiętać, ale przytulanie, głaskanie, ocieranie się o nas jak najbardziej dla tego kota są czymś bardzo, bardzo ważnym i to lubią. Ale, tak jak powiedziałem, wtedy, kiedy on ma na to ochotę. W przeciwnym wypadku nie jest zbyt otwarty na tego typu pieszczoty. Pamiętajmy, żeby oczywiście o tym pamiętać, że kiedy kot chce pieszczot, albo na przykład my chcemy, ale kot nie chce, to żeby nie być nachalnym, to my nie możemy być wówczas nachalni. Ale to potrafią być prawdziwe pieszczochy, tylko nie nosimy.
Szósta już informacja. Są to koty, które bardzo dobrze odnajdują się jako koty rodzinne, ale tak jak wspomniałem wcześniej, raczej rodziny spokojnej, zrównoważonej, nie tak bardzo hałaśliwej, nie tak bardzo, można powiedzieć, rozbieganej, szaleńczej. I wtedy te wszystkie jego cechy charakteru w takiej spokojniejszej rodzinie doskonale się sprawdzają. Bardzo dobrze dogaduje się z najmłodszymi, jest świetnym towarzyszem ich zabaw, jeśli oczywiście obie strony potrafią się bawić. To kot, który lubi, kiedy wokół niego jest większa liczba ludzi. To jest oczywiście więcej miłości, więcej pieszczot i więcej bliskości. Siódma już rzecz. Te koty nie potrzebują dużej przestrzeni, nie potrzebują zbyt dużo ruchu, chociaż oczywiście lubią zabawę i ten ruch jest im potrzebny, żeby nie łapały zbędnych kilogramów oraz żeby się nie nudziły, ponieważ nawet taki spokojny czy też leniuchowaty kot, jakim potrafi być kot brytyjski, on też może się znudzić, kiedy mu nie zapewnimy jakiejś zabawy, zabawek, czegoś, co spowoduje, że po prostu nie będzie się nudził. I nawet taki kot jak kot brytyjski potrafi się znudzić. I oczywiście znudzony kot to kot, który szuka rozwiązania na tą nudę i te rozwiązania bardzo często nam się nie spodobają. Ale w przypadku kotów brytyjskich bardzo łatwo zapewnić mu tą odpowiednią dawkę ruchu i tak jak wspomniałem na początku tego punktu, one nie potrzebują bardzo dużo miejsca, one się świetnie dostosowują nawet do mniejszych mieszkań, tylko że wtedy oczywiście muszą być to miejsca spokojniejsze, już nie będą miały gdzie się po prostu schronić, żeby sobie spokojnie odpoczywać. Ósma informacja, jeśli chodzi o dogadywanie się z innymi zwierzętami, czy to będą koty, czy to będą psy, czy też inne zwierzęta, to kot brytyjski jest kotem tolerancyjnym, niekonfliktowym, bardzo fajnie się z nimi dogadującym, bardzo często wręcz odpowiada mu, kiedy ma obok siebie inne koty, szczególnie o podobnym temperamencie, charakterze jak one. Wtedy takie 2, 3 koty, a nawet więcej, powinny się bardzo dobrze dogadywać i nie powinny sprawiać problemów, a wręcz powinny być jeszcze fajniejsze, ponieważ jednak ta obecność innych kotów, czy też innych istot jest dla nich bardzo ważna. Ale pamiętajmy, że i tak socjalizacja jest ważna. Musimy zapoznawać te zwierzęta z sobą, ponieważ one nie zawsze potrafią zrobić to w sposób dla nich odpowiedni.
Przedostatnia, już dziewiąta informacja. Oczywiście są to koty zdrowe i odporne. Tutaj raczej nie powinno być żadnych problemów, potrafią te koty żyć bardzo długo, 15-18 lat. Tutaj musimy jednak pamiętać o tym, że łapią bardzo szybko zbędne kilogramy. To są prawdziwe łakomczuchy, to są koty, które lubią jeść, a nie zawsze lubią się ruszać. Tak jak mówiłem, ten ruch musimy im zapewnić, nawet gdyby nie do końca go lubiały, i musimy pilnować po prostu miski i przekąsek, żeby nie zrobić temu kotu krzywdy. Musimy o tym bardzo mocno pamiętać, żeby jednak ten kot ważył tyle, ile powinien, żeby nie był zbyt ciężki, ponieważ może to w bardzo negatywny sposób wpłynąć na jego na przykład długość życia. Dziesiąta informacja dotyczy pielęgnacji, a ta jest prosta. Oczywiście w czasie linienia trzeba poświęcić tym kotom troszkę więcej czasu, więcej uwagi i nawet gdy nie linieją, jednak niekiedy musimy im troszkę pomóc, zwłaszcza jeśli chodzi o pazurki, czy też o kontrolę uszu. I chociaż oczywiście wiemy, że koty doskonale sobie radzą z pielęgnacją siebie, to jednak warto im troszkę poświęcić czasu. Ale oczywiście kot brytyjski jest jednym z tych kotów, gdzie ta pielęgnacja jest po prostu bardzo, bardzo prosta. Więc jak widać, kot brytyjski krótkowłosy to jeden z tych najfajniejszych, najłatwiejszych kotów, jakie istnieją. Kot, który właściwie odnajdzie się w każdym domu, gdzie opiekunowie będą mu zapewniać odpowiednią ilość czasu, którzy będą zwracać na niego uwagę i będą szanować ten jego spokojny, zrównoważony charakter oraz to, że on chce decydować na przykład, kiedy jest czas na pieszczoty. To kot bardzo fajny, to kot, który naprawdę ma wiele cech charakteru, które czynią go bardzo fajnym kandydatem na kota. Czy to dla osoby samotnej, czy też dla rodziny, tutaj raczej nie ma z tym problemów i czy to będzie wielkie mieszkanie, wielki dom, czy też małe mieszkanko, też to nie powinno mu sprawiać problemów. A dzięki temu, że doskonale dogaduje się z najmłodszymi, czy też doskonale dogaduje się na przykład z innymi kotami, czy też psami, to wszystko powoduje, że to kot, który będzie tolerował wokół siebie inne istoty i wręcz będzie z nich zadowolony. Czyli jeden z najfajniejszych kotów, jakie istnieją, no ale oczywiście każdy kot potrafi być ideałem. Tak jak my. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na moje pozostałe kanały, szczególnie na ten kanał Ciekawostki o Zwierzętach, ale również na pozostałe. Tematyka inna, ale może ktoś coś dla siebie znajdzie. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.